Rozdział piąty. Czytanie Pisma Świętego. W Piśmie Świętym szukać trzeba prawdy, a nie pięknych sformułowań. Całe Pismo Święte należy odczytywać w tym duchu, w jakim zostało sporządzone. Poszukiwać raczej winniśmy w Piśmie Świętym pożytku z lektury niż wytwornego języka. Z równą chęcią powinniśmy czytać księgi pobożne i proste, co wzniosłe i głębokie. Niech cię nie zraża autorytet piszącego. Czy był to człowiek mało, czy bardzo wprawny literacko, lecz do czytania niech cię pociąga umiłowanie czystej prawdy. Nie dociekaj, kto to powiedział, lecz zwracaj uwagę na to, co zostało powiedziane. Ludzie przemijają, lecz prawda Pańska trwa na wieki. Bóg, nie mając względu na osobę, różnymi sposobami do nas przemawia. Nasza ciekawość często przeszkadza nam w czytaniu Pisma Świętego, ilekroć chcemy zrozumieć i roztrząsać tam, gdzie po prostu trzeba by przejść dalej. Jeśli chcesz odnieść korzyść, czytaj pokornie, z prostotą i wiarą. Nie chciej też kiedykolwiek posiadać rozgłosu naukowego. Chętnie pytaj i wsłuchuj się w milczeniu w słowa świętych. Niech ci nie będą niemiłe przypowieści starszych, bez przyczyny bowiem nie są głoszone.